Wybory do Parlamentu Europejskiego muszą być proporcjonalne. To nadrzędna zasada obowiązująca we wszystkich krajach członkowskich Unii Europejskiej. W skrócie chodzi o to, że im więcej głosów padnie na dane ugrupowanie, tym więcej mandatów potem w Europarlamencie to ugrupowanie dostaje. To jest zasada, której muszą się trzymać wszystkie kraje przeprowadzające eurowybory. Dlatego w tych wyborach jest tak ważna frekwencja, bo im więcej osób pójdzie do głosowania, im więcej osób zagłosuje na dany komitet wyborczy, partię polityczną czy ugrupowanie, tym więcej mandatów potem ta partia polityczna w Europarlamencie dostaje. Zasada proporcjonalności to jest zasada nadrzędna. Oczywiście każdy kraj ma własne zasady przeprowadzania wyborów i przeliczania głosów na mandaty. Polska ordynacja wyborcza w tym względzie jest uważana za jedną z najbardziej skomplikowanych i dlatego tajniki przeliczania głosów na mandaty w dzisiejszym odcinku vloga postaram się Państwu przybliżyć. Na początek o okręgach wyborczych. Nasz kraj podzielony jest na 13 okręgów. Jak Państwo widzą, najczęściej pokrywają się ich granice z granicami województw. W niektórych przypadkach okręgi tworzą dwa województwa, a województwo mazowieckie podzielone jest na Warszawę wraz z okalającymi ją powiatami i całą resztę Mazowsza jako drugi okręg. W odróżnieniu od wyborów do Sejmu i Senatu nie jest przypisana do tych okręgów liczba mandatów, która w danym okręgu jest do zdobycia. Mamy do czynienia z tak zwanym wędrującym mandatem, który właśnie zależy od frekwencji. Im więcej osób w danym okręgu zagłosuje, tym większa szansa na większą liczbę mandatów w tym okręgu wyborczym do zdobycia. Metoda przeliczenia głosów na mandaty, jaka obowiązuje w Polsce, to kombinacja dwóch metod. Metody D'Hondta, znanej Państwu już z wyborów samorządowych, i metody Hare-Niemeyera. Metoda D'Hondta wymyślona przez belgijskiego matematyka D'Hondta, metoda Niemeyera, właściwie Hare-Niemeyera, bo to dwaj panowie nad nią myśleli, to jest metoda angielskiego prawnika Thomasa Hare'a, zmodyfikowana przez niemieckiego matematyka Horsta Niemeyera. Dlatego wybory, jak Państwo widzą, to nic innego jak czysta kombinacja prawa i matematyki. Tak skomplikowane rzeczy najłatwiej tłumaczy się na przykładzie, dlatego przenieśmy się do wirtualnej rzeczywistości liczb w Polsce, do wyimaginowanych ugrupowań, w której to rzeczywistości prawdziwe są tylko okręgi wyborcze i liczba osób uprawnionych do głosowania w skali kraju, jak i w okręgach. No to zaczynamy. Liczba osób uprawnionych do głosowania na koniec ubiegłego roku wyniosła w Polsce ponad 30 milionów. Wyobraźmy sobie, że do głosowania w naszych wyimaginowanych wyborach poszło ponad 90% wyborców i padły w nich takie oto liczby głosów na ugrupowania kandydujące w wyborach do Parlamentu Europejskiego. No i teraz krok pierwszy. W skali kraju muszą zostać określone te ugrupowania, które zdobyły ponad 5% ważnie oddanych głosów. 5% to jest tak zwany próg wyborczy, który obowiązuje w Polsce i w kilku innych krajach Unii Europejskiej. Chociaż ciekawostką jest, że w tych wyborach większość krajów Unii Europejskiej nie stosuje progu wyborczego. Mogą Państwo zobaczyć na tej grafice przygotowanej przez Parlament Europejski, że w większości krajów w wyborach do Parlamentu Europejskiego nie ma progu wyborczego, ale w Polsce jest i wynosi on 5%. Czyli ugrupowania, które zdobyły ponad 5% ważnie oddanych głosów w skali kraju, uczestniczą w podziale mandatów. No dobrze, wyliczamy sobie nasz 5% próg głosów, to jest prawie 1 300 000 ważnie oddanych głosów. Mamy dwa ugrupowania pod kreską, Unia to my i Unia to zło, i 5 ugrupowań nad kreską, które będą uczestniczyć w podziale mandatów. Kiedy już wiemy, które ugrupowania przekroczyły próg wyborczy, sięgamy do metody D'Hondta, czyli liczbę głosów oddanych na wszystkie ugrupowania, kolejno na każde, dzielimy przez 1, 2, 3, 4 i tak dalej, do momentu, aż uzyskamy tyle największych ilorazów, ile mandatów jest do zdobycia w wyborach do Parlamentu Europejskiego. W Polsce przypadają 52 mandaty, w związku z tym musimy znaleźć przez takie działanie matematyczne 52 kolejno największe ilorazy. No i dzielimy, szukamy i liczymy i mamy w ten sposób wybranych 52 największych ilorazów, czyli wiemy już, ile w ten sposób przypadnie mandatów każdemu komitetowi wyborczemu. No i teraz sięgamy po metodę Hare-Niemeyera, czyli liczbę głosów ważnych, jaka padła na dany komitet wyborczy w okręgu, mnożymy przez liczbę mandatów uzyskanych przez ten komitet wyborczy w skali kraju i dzielimy przez liczbę głosów ważnych uzyskanych przez ten komitet w skali całego kraju. W ten sposób uzyskujemy liczbę mandatów, jaka w danym okręgu wyborczym przypadnie danemu komitetowi wyborczemu. Co ważne, jest to liczba przed przecinkiem. Ale o liczbach po przecinku nie zapominamy, bo one też są ważne. Przejdźmy zatem do konkretnego okręgu wyborczego, konkretnego przykładu. Ja sobie wybrałam województwo wielkopolskie. Liczba wyborców uprawnionych do głosowania na koniec ubiegłego roku wynosi tam prawie 2 700 000 osób. Wyobraźmy sobie gigantyczną frekwencję, 2 100 000 osób poszło do głosowania i na te komitety wyborcze, które przekroczyły próg, oddano taką właśnie liczbę głosów. A zatem kalkulatory w dłoń, Najpierw mnożymy, potem dzielimy. Te wszystkie czynności matematyczne wykonuje Państwowa Komisja Wyborcza, która oczywiście nie używa kalkulatora, którego używałam ja, tylko ma specjalnie w tym celu stworzony program zwany kalkulatorem wyborczym. No ale tak czy owak, trzeba to wszystko najpierw pomnożyć, potem podzielić i potem dzięki tak uzyskanym ilorazom wychodzi nam, który komitet wyborczy zdobędzie ile mandatów. Tutaj dwa komitety wyborcze mogą być mandatów już pewne, mają po jednym mandacie w tym okręgu, no ale to nie jest koniec, bo to, co znajduje się po przecinku, jest tak samo ważne jak to, co znajduje się przed przecinkiem. Metoda Hara-Niemeyera zwana jest metodą największych reszt, a to oznacza, że jeżeli w odniesieniu do wszystkich list okręgowych nie zostaną rozdzielone wszystkie mandaty, to pozostałe mandaty przydziela się tym listom komitetów wyborczych, dla których wyliczone ilorazy wskazują kolejno największe liczby właśnie po przecinku. A gdybyśmy cofnęli się do naszego okręgu numer 7, to myślę, że komitet Nasza Unia mógłby być tutaj absolutnie pewny mandatu, bo 0,99 po przecinku to przecież największa reszta, jaką możemy uzyskać. No i ostatni krok, już najprostszy. Jeżeli już wiemy, ile mandatów na poszczególne listy kandydatów w danym okręgu wyborczym przypada, to mandat otrzymuje ta osoba z listy, która ma kolejno największą liczbę głosów. Co oznacza, że miejsce na liście wyborczej do Parlamentu Europejskiego nie do końca jest tak ważne. Oczywiście swoje zalety ma miejsce pierwsze i miejsce ostatnie, ale jeśli ktoś jest dobry i zdobędzie dużą liczbę głosów, to tak naprawdę z każdego miejsca na liście wyborczej może z dobrym wynikiem wejść do Parlamentu Europejskiego. Ta metoda oznacza także to, że nawet osoby, które zrobiły bardzo dobry wynik w swoim okręgu wyborczym, nie mogą być pewne mandatu dopóty, dopóki nie będzie wiadomo, czy ten komitet w tym okręgu wyborczym akurat właśnie mandat dostanie. A najgorzej będzie miał ten kandydat, któremu przypadnie 52. mandat. Dlaczego? O tym za tydzień opowiem Państwu z miejsca, przez które całe to zamieszanie może w polskich wyborach do Parlamentu Europejskiego się dokonać. Do zobaczenia.